Siema, dzisiaj będziemy chodzić pod hajs. Tam na dole, gdzie są cyklopy, zwiedzać. Wszystko. O, popływać sobie mogę, jak fajnie się pływa. Dobra. O, tu minotaury są. Zawsze był minoguard, ale teraz chyba go nie ma już. Anulowali go, bo małe levele padały. O. No, o, jakiś questik, ale fajnie. Udało mi się questika przejść. Dobra. Zwiedzanie. Idziemy teraz wyżej, zobaczymy, co tu jest. O, jakaś grota. A, to same baty. Nic ciekawego. Mm. To dla niskich leveli jakiś pik jest taki, no. Dla początkujących charów, no. Gorzej na cyklopach to już skill musiał mieć dobry, żeby, żeby tu sobie poradzić. Ale trochę tu dodali, mi się zdaje. Hmm. Cyklopów mi się zdaje więcej jak kiedyś. Te groty to podobnie wyglądają. O. Dobra, tu lecimy. Cyklopiki. Hmm. Na razie same cyklopiki. Dobra. No na razie tak słabiutko, słabiutko. Tu w tej grocie to na razie słabo. Ale dobra. O, niżej można zejść. Uuu. Zobaczymy, co tutaj będzie. O, tutaj cyklopy. Mm. O, cyklop Schmidt, Olupia, wow. Nieźle. O, to tutaj to już takie, no, mały level sobie we dwóch by musieli kupić. Jeden blok, a drugi wali. No, ale nieźle, nieźle. Cyklop Schmidt jest. O, i tu też jest, uuu. Ale fajnie. Chyba swoim jakimś nopcharem tu przyjdę pod ekspię sobie. Dobra. No i co tutaj? Tutaj to tak wszystko już zwiedzone. Za dużo tu przy Thajsie nie ma takich fajnych miejscówek. Hmm. Dobra, dziękuję za obejrzenie. Cześć, łapki w górę, komentarze.